Jakie przesłanie dla młodych? Bądźcie sobą, realizujcie swoje pasje. A w moim przypadku Uniwersytet Przyrodniczy pomagał mi, nie blokował mnie. Realizowałem wszystkie swoje pasje, zarówno naukowe, jak i a, takie kompetencje społeczne, o których tutaj też mówiłem dzisiaj na swoim wystąpieniu, podczas swojego wystąpienia o rozwoju kompetencji miękkich na podstawie moich staży zagranicznych, staży naukowych, gdzie każdy z tych staży był jakimś etapem mojego życia i etapem, który odcisnął na mnie piętno, piętno pozytywne i z kolei spowodował um, przejście do, do kolejnego etapu, czyli pozyskiwanie nowych kontaktów, nowych staży. Uczył mnie współpracy w grupie, a, która jest bardzo istotna, współpracy międzynarodowej, na którą trzeba postawić w tym momencie, myślę, najbardziej, ale też samodzielności i motywowania innych, gdzie mam nadzieję, że podczas tego wystąpienia również zmotywowałem Państwa do tego, żeby coś robić ze swoim życiem. Myślę, że wyjście i wyjście ze schematu, wyjście poza schemat i realizacja swoich pasji to podstawa i bycie samodzielnym, ale również współpraca w grupie, w międzynarodowych zespołach to jest coś, co, co nas czeka i to jest jedno z zależności, czy jedna z kompetencji miękkich, która będzie nas otaczać w przyszłości. Dziękuję bardzo.